Twórca prawa, czyli ten, kto włada państwem, prawodawca, nie może abstrahować od tego, jaki człowiek jest. A skąd wiemy, jaki człowiek jest? Ano, pewne takie właściwości człowieka możemy bez trudu stwierdzić. Na przykład to, że człowiek żyje, no bo jak nie żyje, bo z tego, że żyje, to wypływają rozmaite inne jego właściwości, bo jak nie żyje, to już ma tylko właściwości fizyczne i chemiczne, coraz bardziej kłopotliwe, prawda? Ale jak żyje, to ma rozmaite inne właściwości. Jeden jest dobry, drugi jest niedobry, jeden jest mądry, drugi tam, drugiego cenimy inne zalety, <laughs> prawda? No i tak to wygląda. Więc życie jest jedną z takich właściwości człowieka i to właściwości naturalnych, czyli nie pochodzących z nadania żadnej władzy. Bo to, że ludzie żyją, to nie dlatego, że partia kazała, czy pierwszy sekretarz tak zadekretował, tylko że żyją. No taka jest natura, prawda? Tak natura chciała, jak to reklama głosi <laughs> na tam, tych środków na rozwolnienie. <laughs> Jak natura chciała. Drugą taką właściwością człowieka i też właściwością naturalną, która nie pochodzi z nadania żadnej władzy, jest zdolność do świadomego wybierania. Człowiek ma zdolność do świadomego wybierania. Pójdę w lewo, pójdę w prawo, wezmę to, wezmę tamto, zrobię to, zrobię tamto. Człowiek samodzielnie podejmuje decyzję i świadomie podejmuje decyzję. To odróżnia gatunek ludzki, ta zdolność odróżnia gatunek ludzki od innych gatunków przyrodniczych. Gdyby inne gatunki przyrodnicze miały taką zdolność, to z całą pewnością już byśmy się o tym dowiedzieli. Skoro nic na ten temat nie wiemy, to prawdopodobnie dlatego, że inne gatunki przyrodnicze takiej zdolności nie mają i nie mogą nam o tym powiedzieć. Nie mogą nam o tym powiedzieć. Zatem mamy drugą bardzo ważną zdolność odróżniającą gatunek ludzki od innych, bo życie to nie, zwierzęta też żyją, prawda, rośliny też żyją, to akurat człowieka nie, gatunku ludzkiego specjalnie wyróżnia, ale ta zdolność już go wyróżnia. Chrześcijanie nawet powiadają, że to jest pierwiastek boski w człowieku, znak podobieństwa, prawda? Człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo boskie. No właśnie w tym się ono wyraża, bo nie w fizycznym podobieństwie, prawda? Nie wiemy, jak Pan Bóg fizycznie wygląda, czy w ogóle jak wygląda, jak, jakkolwiek, bo to nic na ten temat nie wiemy.
Człowiek ma jeszcze inną zdolność, właściwość w postaci zdolności do wytwarzania bogactwa i do dysponowania nim. To jest też właściwość charakteryzująca gatunek ludzki. No tam mrówki pewne rzeczy robią, tam tego, a wiewiórki nawet, ale to robią instynktownie i nie występuje taka różnorodność form wytwarzania bogactwa i dysponowania bogactwem, jak w gatunku ludzkim. To jest bardzo ważna właściwość, dlatego że dzięki tej właściwości istnieje cywilizacja. Gdyby ludzie, gatunek ludzki nie miał takiej właściwości, cywilizacji prawdopodobnie by nie było, a w każdym razie na pewno by nie było w tej postaci, w jakiej ją znamy. Więc ogromnie ważna cecha. Wreszcie ludzie mają taką właściwość, że są wrażliwi na piękno. To jest ogromnie ważna właściwość, bo cała kultura na tym, na tej właściwości jest ufundowana. Gdyby ludzie nie mieli żadnej wrażliwości na piękno, no to nie powstałaby żadna kultura. Właśnie źródłem kultury jest ta wrażliwość. No to mamy cały katalog właściwości naturalnych, czyli nie wywołanych przez żadną władzę i żadna władza nie może tego odwołać. Bo Rzymianie starożytni, którzy każde spostrzeżenie zaraz ubierali w postać pełnej mądrości sentencji, to mówili cuius est condere, eius est tollere. Kto ustanowił, ten może znieść. No a tych właściwości żadna władza znieść nie może, bo to nie ona je ustanowiła. To nie ona je ustanowiła. Spór się toczy wokół tego, kto je ustanowił. Ludzie wierzący uważają, że to ustanowił Stwórca Wszechświata. A ludzie niewierzący uważają, że a to tam, no nie Stwórca Wszechświata, w każdym razie, bo Stwórcy Wszechświata nie ma, a kto? A to nie wiemy. Ale na pewno nie on, prawda? No to, ale my nie musimy zajmować stanowiska w tym sporze. Wystarczy nam to, że istnienie tych właściwości bez trudu stwierdzamy. No jak ktoś nie stwierdza, to musi być bardzo mało spostrzegawczy, prawda? Na granicy głupoty. No bo tak, to jest inna taka elegancka nazwa głupoty. Starożytni prawnicy rzymscy mieli na to formułę, bo mówię, na wszystko taką postać pełnej mądrości sentencji, nazywali to rażącym niedbalstwem.
I mieli taką, takie określenie, definicję tego rażącego niedbalstwa. Nimia negligentia id est non intellegere quod omnes intellegunt. Rażące niedbalstwo to jest nierozumienie tego, co wszyscy rozumieją. No to elegancka nazwa głupoty, prawda? Elegancka no, nierozumienie tego, co wszyscy rozumieją. To jak, kto to taki nie rozumie? No dureń, prawda? To jasne. Więc to jest taka elegancka nazwa głupoty. Otóż istnienie tych właściwości bez trudu stwierdzamy bez konieczności zajmowania stanowiska, skąd one pochodzą. Kto jest ich autorem? Czy Stwórca Wszechświata, czy, czy nie Stwórca Wszechświata? No ale my mamy odnieść te właściwości do systemu prawnego. Musimy zatem te właściwości, o których wiemy, że są ważne i naturalne, przełożyć na język prawa. No i życie się daje przełożyć na język prawa bez trudu. Prawo sobie doskonale radzi z tym pojęciem. Zdolność do świadomego wybierania w języku prawa nazywa się wolnością. Jesteśmy wolni. Mamy, możemy świadomie wybierać, jesteśmy wolni. Zdolność do wytwarzania bogactwa i dysponowania nim w języku prawa nazywa się własnością. Prawo skrótowo obejmuje tę zdolność, nazywa ją własnością. Wrażliwość na piękno nie daje się przełożyć na język prawa. Może i dobrze. Może i dobrze. Były takie próby za Stalina, tam socrealizm, ale to na szczęście się nie udały, więc może i dobrze. Mamy zatem katalog trzech właściwości przełożonych już na język prawa i po tym przełożeniu na język prawa możemy je nazwać prawami naturalnymi. To są właśnie prawa naturalne. Życie, wolność i własność. I one powinny być fundamentem ustawodawstwa, o którym możemy powiedzieć, że jest praworządne. Ono musi być przynajmniej niesprzeczne z tymi prawami naturalnymi. Dlaczego? Albo jak będzie sprzeczne, to nie będzie to prawo wykonalne. Nie będzie to prawo wykonalne. No, a jak nawet by było wykonalne, to będzie niesprawiedliwe. Zilustruję to przykładem.
Wyobraźmy sobie, że do Sejmu zostali wybrani posłowie, akurat tak się złożyło, może się tak zdarzyć, którzy się urodzili w latach parzystych. Może się tak zdarzyć, prawda? Przypadkowo tak się zdarzyło. No i jak oni się zorientowali, że tak jest, to przez aklamację, czyli jednomyślnie, uchwalili ustawę, zgodnie z którą majątek obywateli urodzonych w latach nieparzystych podlega konfiskacie i przekazaniu obywatelom urodzonym w latach parzystych. Z punktu widzenia demokracji nic tej ustawie zarzucić nie można. Większość ją uchwaliła. No, wszyscy przez aklamację. Ustawa została oparta na kryterium obiektywnie istniejącym. Przecież wiadomo, że ktoś się zawsze musiał kiedyś urodzić, prawda? I łatwo sprawdzalnym, bo to łatwo sprawdzić. Czyli z punktu widzenia demokracji niczego tej ustawie zarzucić nie można. Ale przecież gdyby taka ustawa się ukazała, to byśmy powiedzieli, no ona nie jest w porządku, to nie jest w porządku. Zwracam uwagę na to potoczne określenie, że to nie jest w porządku. Ona jest niezgodna z jakimś wyższym porządkiem, z którym powinna być zgodna. A z jakim to porządkiem? Ano właśnie z porządkiem praw naturalnych. Bo gdyby ta ustawa się ukazała, to nie trzeba być specjalnie spostrzegawczym, żeby stwierdzić, że ona jest sprzeczna przynajmniej z dwoma prawami naturalnymi, z własnością i z wolnością. I z wolnością. I dlatego demokracja, jeżeli ma funkcjonować, jeżeli państwo demokratyczne nie ma się przekształcić w państwo partyjne, to musi demokracja być ufundowana na porządku niedemokratycznym, bo porządek praw naturalnych jest porządkiem niedemokratycznym. My nie wiecujemy nad tym, czy własność jest, czy wolność jest, czy życie jest. My to wiemy. Tego się przez głosowanie nie da ani ustanowić, ani anulować. Dlatego demokracja, to zwracał na to uwagę kiedyś Jan Paweł drugi w jednym ze swoich przemówień, właśnie wskazując, że demokracja jest bezpieczna o tyle, o ile jest ufundowana na jakimś porządku niedemokratycznym.
I jeżeli tak, to mamy alternatywę wobec państwa partyjnego, już dosyć precyzyjnie zarysowaną, że to jest państwo wolnościowe. To jest państwo wolnościowe, dlatego że władza, nawet jak jest demokratyczna i tak dalej, to żeby zasługiwała na miano praworządnej, musi respektować porządek praw naturalnych. Musi, bo jak nie, no to staje się władzą tyrańską. Pozbawia nas wolności, pozbawia nas własności, a często i życia, jak zaczynamy się buntować, prawda? Jest władzą tyrańską. Czyli przekształca się w najbardziej rażącą postać państwa partyjnego.
Osobiście, osobiście uderzyła mnie wypowiedź pani minister pracy Rafalskiej, która powiedziała, że e, gospodarka polska spo, spokojnie udźwignie wymagania instytucji publicznych. Więc właściwie kto kogo ma dźwigać, czy instytucje publiczne gospodarkę, czy gospodarka te instytucje publiczne. I pytanie łączy się moje takie, czy ta gospodarka nie umie się przed tym bronić i wiąże się z tymi zachodnimi krajami, gdzie też te partie takie, też te, te, czy ten rynek nie potrafi się obronić, nie potrafi się na drodze politycznej, że po prostu narzuca swoje wizje polityczne, standardy całym społeczeństwom zachodnim. A, a propos pięćset plus, jestem za, ale uważam, że samo zwiększenie ilości dzietności to nic nie daje, bo te dzieci po osiągnięciu pełnoletności muszą znaleźć jakieś zatrudnienie, więc uważam, że jeszcze powinno być po pięć hektarów dla każdego, żeby ta gospodarka naturalna miała po prostu z czego żyć.
Proszę pana, no to jest bardzo ambitny program, ale y, obawiam się, czy on nie jest y, y, astatystyczny. Czy Pol- Polsce wystarczyłoby ziemi na tyle, żeby każdemu dziecku przydzielić pięć hektarów, czy nie trzeba było jakiegoś ekspansji terytorialnej przeprowadzić. Natomiast deklaracja pani minister Rafalskiej, ja ją postrzegam jako taką bardziej elegancką odmianę wcześniejszej deklaracji rzecznika rządu Jerzego Urbana, że rząd się jakoś wyżywi. No to wierzę w to, rząd się jakoś wyżywi. Gospodarka polska jakoś to wytrzyma, ale czy wytrzyma inne ambitne <laughs> oczekiwania, to tego już nie możemy być pewni, tym bardziej, tym bardziej, że od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy to osiem państw środkowej Europy zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, a więc przedsięwzięcia, którego politycznym kierownikiem są Niemcy, przynajmniej do tej pory tak było, To zostały stworzone polityczne warunki dla realizacji niemieckiego projektu Mitteleuropa z roku tysiąc dziewięćset piętnastego, który zakładał, że po ostatecznym zwycięstwie niemieckim w środkowej, w środkowo-wschodniej Europie jeszcze wtedy ustanowi się państwa pozornie niepodległe, a de facto niemieckie protektoraty i uwaga, uwaga, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. To jest dodatkowy czynnik, o którym <clears throat> nie mówiłem przy tych czynnikach blokujących narodowy potencjał ekonomiczny. Dodatkowy czynnik też ma charakter blokujący. Też ma charakter blokujący. No i to jest, teraz jest nawet pewna szansa. Teraz jest nawet pewna szansa, bo na skutek tej wędrówki ludów czwartej w historii Europy niemieckie przywództwo znacznie osłabło. I to jest moment dziejowy, żeby przekonać polityków amerykańskich do poparcia takiej koncepcji, właściwie powrotu do takiej rozszerzonej koncepcji heksagonale z roku osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego, ale uzupełnionego, uzupełnionej i poprawionej ze Stanami Zjednoczonymi na czele. Międzymorza, to znaczy Lit- Łotwa, Estonia, Litwa, Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, Słowenia, Chorwacja i Serbia, jako pewien organizm polityczny, który by stanowił z jednej strony zaporę przed ewentualną, to jest osiemdziesiąt milionów ludzi, przed ewentualną ekspansją Rosja, Rosji na zachód, ale z drugiej strony stanowiłby, równo, równoważyłby strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie. Teraz jest sprzyjający moment historyczny, a okazja raz stracona jest stracona na zawsze. Więc albo się uda go wykorzystać, albo się nie uda. Zobaczymy.